Dominik Zadora po świetnym zwycięstwie i przypieczętowaniu podwójnego mistrzostwa, no zrobiłeś tak naprawdę kategorię siedemdziesiąt pięć wielką, tak jak Donald Trump zrobił Stany Zjednoczone wielkimi.
No, udało się, pasy dwóch największych federacji w Polsce mamy, tak, takie troszeczkę historyczne, gdzieś tam się zapisałem w tym kickboxingu, już z tego jestem bardzo dumny.
Powiedz, bo padło pytanie właśnie, który pas jest cięższy, ale pytanie właściwie chyba, który karatów ma więcej.
Wiesz co, jeden drugi jest ciężki, jeden drugi ciężko się zdobywało, jeden drugi jest bardzo dużo wart, także e, są bezcenne tak naprawdę i dużo warte.
Przed chwilą zadzwonił Paweł Jóźwiak i powiedział, poprosił, żebym przekazał właśnie gratulacje i powiedział, że zrobiłeś to tak jak na mistrza F E N przystało, czyli szybko i brutalnie.
Dziękuję, prezesie, widzimy się w październiku na obronie. E, no tak, no, zrobiłem swoją robotę, plan taktyczny, który miał być spełniony, został spełniony i tyle.
No i będzie drugi z argumentów, żeby być może renegocjować w F E N-ie w takim razie.
Oczywiście to są zawsze negocjacje z walki na walki. Jest mój najlepszy menadżer Artur, który wszystko kontroluje, wszystko ma pod swoją kontrolą, także na pewno na tym skorzystamy.
Chyba prawem naruszyłeś Marcina tym po raz pierwszy, kiedy, kiedy właśnie gdzieś tam padł. To wiedziałeś już, że, to jest, że koniec jest coraz bliżej w tym momencie?
Tak, wiesz co, starałem się na początku wyczuć go, jak stoi, widziałem, że mieszał nogami, gdzieś te low kicki widziałem, że tam za bardzo nie blokował. Trenowaliśmy właśnie taki lewy prosty, prawy sierpowy, widziałem, że ta lewa ręka gdzieś tam spada, spada, spada i w końcu tak wszedłem tak zdecydowanie tym lewym i prawym sierpowym, gdzieś to poszło tam na okolice łuku brwiowego, widziałem, że go podłączyło jak padł, to widziałem, że tak go odcięło, białka się troszeczkę przekręciły i wiedziałem, że to już chyba jest ten moment i nie chciałem go wypuścić.
Poza tym, że właśnie, tak jak mówisz, zapisałeś się na pewno w kartach polskiego kickboxingu, natomiast jakby to kolejne zwycięstwa w kraju i zdobywanie kolejnych pasów, czy to jest taki jakiś jakby taki półśrodek do jakiegoś większego celu?
Wiesz co, mam nadzieję, że to jest kolejny, kolejny szczebel w mojej karierze, gdzie będę mógł wyjść jeszcze wyżej, jeszcze do większych federacji na świecie, zarabiać jeszcze większe pieniążki, walczyć z jeszcze większymi nazwiskami. Powoli, pomału, powolutku będziemy się najadać, tak, nie wszystko pełnymi garściami, sukcesywnie idziemy i pniemy się w górę.
To gdzie jest ta góra właśnie? Gdzie, gdzie zmierzasz w swojej karierze?
Wiesz co, no chciałbym być numerem jeden na świecie. E, niewątpliwie tu w Europie jest bardzo dużo w mojej kategorii wagowej zawodników, e, z którymi na pewno toczyłbym bardzo ciężkie boje. Jest Enfusion, jest Glory, jest Bellator e, i wiele, wiele innych e, tam federacji, e, jest Kunlun, także, także naprawdę to W pięć, dużo federacji, które, które można naprawdę fajnie zawalczyć i, i pokazać się z dobrej strony.
Wracając jeszcze do walki, spodziewałeś się, że skończy się ona tak szybko?
Wiesz co, spodziewałem się, że będzie twardy pojedynek, ale nie wiedziałem, że tak szybko, że druga runda. Myślałem, tak stawiałem bardziej czwarta, piąta, że tam będę chciał przyspieszyć, no a że się udało w drugiej rundzie, no to fajnie.
Jeszcze na koniec, Paweł Jóźwiak nie obiecywał podwyżki, jeśli pokonasz mistrza D S F-u?
To już pytanie do mojego menadżera Artura.
Dzięki.
Dobrze. A jeszcze tak podpowiem, no bo tam gdzieś padło w tym podsumowaniu, że rzekomo, no jako że walczyłeś na terenie wroga, gdzie, gdzie on miał za sobą swoich kibiców, to jednak ta grupka wiernych kibiców też z tobą była, bo, ty, bo te krzyki były również i na twoją korzyść.
Tak, dużo kibiców, mam w całej Polsce mam kibiców z Zakopanego, przyjechali z Krakowa, tu chyba w Nowym Sączu też kilku, kilku się, kilku skradłem, kilku się pojawiło, ale mam grupkę kibiców, którzy jeżdżą w każdy zakamarek Polski, e, razem z moją narzeczoną na czele, która jest takim jakby przewodzicielem i, i liderem tej całej grupy.
Skradłeś na pewno.
Jest ich tam bardzo, bardzo dużo. Przyjechali dzisiaj, no akurat było daleko, piątek to taka też pora, że ludzie pracowali po prostu daleko od Wrocławia, ponad cztery godziny jazdy, także też z pracy nie mogli poprzyjeżdżać, ale ci wierni kibice przyjechali i na pewno było ich słychać, tak jak mówisz, na, na trybunach, dopingowali ile, ile wlazło.
Gratulujemy w takim razie jeszcze raz.
Dzięki.